Siema, łapcie tutaj kolejny shot z live'a CZOKO i zapraszam do oglądania.
Robić, nie?
Mhm.
Mhm. Dobra, zaśpiewajmy. Zaśpiewajmy barkę. Tylko muzykę musimy. Okej, o panie. Dobra. Co to jest? Co to jest to w ogóle? Chyba. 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 <laughs> Nie. O pan. <laughs> Pan kiedyś. Nie, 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 to nie jest to. To nie jest to. Nie, to nie, to nie, to nie tak szło. To, a nie, dobra, to będzie to. Dobra, to chyba to. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz. Kurde, czekajcie. Skipnę trochę. Nad brzegiem. <laughs> Szukał ludzi gotowych pójść za nim. Wyłowić serca. <laughs> Słów Bożych prawdą. <laughs> O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą. No, bo zacznę dziś łów. No dobra, teraz czekamy. Jestem ubogim człowiekiem. Moim skarbem są serca gotowe do pracy z tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę. <laughs> Dobra, już wystarczy. <laughs> Już wystarczy. Pięknie. Myślę, że zaliczacie mi to. Dziękuję. <laughs> Czy Misia nie rozumie słowa? Takie coś jak mam live'a do cholery jasnej. Misia, czy ty nie rozumiesz słowa? Takie coś jak mam live'a.